Leki generyczne. Spotkałem się z emitowaniem przekonania, że leki generyczne są mniej skuteczne niż leki oryginalne, ponieważ nie miały przeprowadzonych badań klinicznych. Leki generyczne wprowadza się na rynek po przeprowadzeniu badań, tak zwanych badań bioekwiwalencji czy też biorównoważności, w których trzeba wykazać, że ten lek zawierający tę samą substancję czynną w tej samej dawce wykazuje podobną dostępność biologiczną. I bada się bardzo konkretne parametry, między innymi maksymalne stężenie substancji czynnej w osoczu, czy też taki parametr, który jest miarą ekspozycji organizmu na substancję czynną w ujęciu dla matematyków. To jest całka z krzywej, która przedstawia stężenie tej substancji czynnej we krwi w funkcji czasu. No i musi wyjść zakres na poziomie od osiemdziesięciu do stu dwudziestu pięciu procent, żeby wykazać bioekwiwalencję. Także to naprawdę, słuchajcie, musi się dużo wydarzyć, żeby lek generyczny został wprowadzony na rynek, bo to, co ja powiedziałem, to jest czubek góry lodowej do dokumentacji rejestracyjnej takiego leku, więc nie ma się czego bać w odniesieniu do leków generycznych. Druga ważna informacja, w Polsce są wspaniałe firmy farmaceutyczne, które wytwarzają dobre leki generyczne, więc warto też brać to pod uwagę. Jeżeli ktoś ma jakiekolwiek wątpliwości na temat leków generycznych, to przede wszystkim pamiętajmy o tym, że nic nie zastąpi dobrej, zdrowej relacji między lekarzem a pacjentem. Jeśli macie wątpliwości, słuchajcie, e, słuchajcie lekarzy, oni dobrze wiedzą, czy te leki generyczne można stosować, czy nie. Trzymajcie się, cześć!